Dzień dobry, kochani. Poranek na granicy. Jesteśmy w Hrebenne. Właśnie się Danka szykuje na jechanie na granicę.
Jeszcze kurtka.
Na samo przejście.
Czekaj, są tu jeszcze dwa śpiwory dla dzieciaków, będą super.
Dobra, już biorę śpiwory. Bo dużym autem tam nie wjedziemy, ale że tak powiem, pracujemy z pogranicznikami i policją, żeby że małym autem możemy podjechać i doraźnie udzielać e, pomocy, aczkolwiek plus jest taki, że, że jest mnóstwo pomocy materialnej e, zgromadzonej, więc z tym nie ma problemu. Bardziej większe problemy są z koordynacją działań, organizacją i tutaj, no,
E, możesz powiedzieć, że tutaj...
powiedz, powiedz.
A dobra, moi drodzy, na chwilę obecną jedzenia tutaj na samej granicy jest tak, wody też jest tak. E, wszystkie busy odsyłamy na razie siedem i pół kilometra od Hrebenne e, do szkoły, e, do punktu, tylko tam też jest w tej chwili dużo, jeżeli chodzi o jedzenie, wodę, typu chleb, kiełbaski, jakieś takie coś na ciepło. Tu na chwilę obecną mamy, podejrzewam, że za dzień, dwa może w szkole będzie potrzebne. Tutaj jest naprawdę masa. Co w tej chwili byłoby fajne? Rękawiczki dla dzieci, śpiwory, kołdry, koce jeszcze mamy, tutaj też mają osoby. Opatrunki cały czas zbierają, wszystko leci z autokarami, zabierają sobie spokojnie na, dla chłopaków na front, tak? Z ciepłego jedzenia też jest w zasadzie wszystko. Mogą, możecie wziąć, jeżeli chcecie jakieś zupki instant, bo wie, tu jest w tej chwili po prostu zimno, ludzie bardzo chętnie biorą to do rąk. Brakuje na pewno kubeczków jednorazowych. Fajnie, żeby były z pokrywkami.
Tak, żeby można było zrobić herbatę, kawę. No my też doraźnie na kuchence gotujemy.
Żeby ludzie mogli tak, żeby ludzie mogli sobie po prostu to wziąć. Tam są panie na, przy samym przejściu, robią fenomenalną robotę. Ma, jest naprawdę zapas, jeżeli chodzi o jedzenie. Co jeszcze? Na pewno dla dzieci, ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale jakiś batonik, jakaś czekolada, musy owocowe, soczki małe. Tylko małe tak, żeby mogła dać do ręki, żeby oni mogli sobie z tym pojechać.
No z, e, chyba coś... E, a, tam są musy, to zaraz pokażemy, o co chodzi.
Tak, musy mam całą torbę, brakuje mi jeszcze małych takich soczków, ale to na spokojnie, podejrzewam, że ktoś w międzyczasie, ktoś jeszcze dowiezie.
No soczki nam w nocy wyszły, bo... Tak, soczki i musy nam, znaczy soczki nam wyszły, musy okazało się, że jeszcze mamy. My całą torbę. Takie musy. To jest, słuchajcie, posiłek, tak? Szybki. Eee, co? Małe wody. Eee, małe soczki, kubusie. To są, one są w takich małych buteleczkach. To są rzeczy, które mogą na raz złapać, e, zjeść, wypić. E, takie rzeczy się przydają. E, no tu jesteśmy przygotowani na zwierzaki. My mamy w razie czego do zabezpieczenia zwierzaków kontenery. E, zostaniemy tu, jeszcze tutaj w Hrebenne chwilę, ale twierdzenie, bo możliwe, że będziemy musieli pojechać na Korczową, odebrać psy i koty z granicy.
e, które się próbują prze-, przebić, przedostać. E, no więc jest, ta sytuacja jest dynamiczna, staramy się działać.
Dobra, jeszcze tylko chusteczki i ja jadę.
E, Danusia i Benek wrócili o szóstej rano z granicy. E, udało im się sporo rzeczy skoordynować, połączyć ludzi, którzy pomocy potrzebują, z tymi, którzy pomoc oferują. No i co nas najbardziej cieszy, to taki nasz mały, wielki sukces. E, udało nam się e, przetransportować matkę w ciąży, w czwartym miesiącu ciąży, z dwójką synów, e, chłopaczkiem kilkuletnim i nastolatkiem, do Poznania. E, są już na miejscu. O, o ósmej rano dostaliśmy informację od, od ekipy, która zabrała ich busem, że są cali bez, zdrowi, bezpieczni w Poznaniu. E, no z Poznania podejmą ich dalej ich przyjaciele dzisiaj, jutro, ale w tej chwili są zabezpieczeni. No ich historia no, mroży, mrozi krew w żyłach. Tak, kobieta w ciąży w, z dwójką dzieci, z walizami, na piechotę, kilkanaście kilometrów przez, do granicy, potem, potem czekanie kilka, kilkanaście godzin na granicy. Oni mówią, że i tak im się szybko udało przejść. No powiem tak, yy, dziewczyna widać, że, bo poliglotka, kilka języków biegle, e, więc no podejrzewam, że, że musieli przejść piekło po prostu, straszne to było.
Mieliśmy też panią, która cztery dni spod ostrzału próbowała się dostać jakoś na granicę, udało jej się to. Przejęliśmy ją na granicy, w ciągu piętnastu minut zorganizowaliśmy jej transport do punktu, gdzie miała mieć, że tak to powiem, dalszą trasę rozplanowaną już przez rodzinę z zagranicy.
No i trzeba było jej organizować transport. Na szczęście się udaje.
Dobra, mam ciarki, mam zaopatrzenie, ja lecę.
Tak, leci dalej walczyć na granicę. <laughs> A my, stare, tak, Benek odsypia, bo, bo też się wczoraj mocno napracował. Danka jedzie się zorientować, co się dzieje, czy jesteśmy dalej tu potrzebni. Jedziemy na Korczową, bo, bo, bo tam być może będziemy potrzebni bardziej. Także kochani, dziękujemy serdecznie za wasze e, słowa, gesty, e, waszą deklarację pomocy. Mamy ogromną bazę e, ludzi, którzy są gotowi do pomocy, więc jak tylko coś się dzieje, bierzemy telefony, dzwonimy, piszemy. Dziękujemy, że jesteście z nami.